Przyszła na świat 29 listopada 1970 roku w Rzymie jako pierwsze dziecko niezwykle znanej pary Rominy Power i Albano. Romina dorastała w środowisku przesiąkniętym kinem, sztuką i blaskiem fleszy. Jej rodzice, Linda Christian i Tyrone Power, byli hollywoodzkimi gwiazdami, a ona sama już jako nastolatka zaczęła podążać ich śladem. W wieku zaledwie 14 lat otrzymała rolę w włoskiej produkcji Nel Sole. To właśnie na planie tego filmu po raz pierwszy spotkała Albano Carrisiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Oczy Zbrodni. Dzisiejszy odcinek poświęcę córce najbardziej znanej pary we Włoszech, Rominy Power i Albano. Przeniesiemy się do roku 1994 i tajemniczego zaginięcia. Mam na imię Julita i w podcaście Oczy Zbrodni przedstawiam Wam historie straszne, przykre i takie, które nigdy nie powinny się wydarzyć. Dziękuję wszystkim za każdą subskrypcję, za każdego lajka czy też komentarz. Oczywiście wszystkich, którzy są tu po raz pierwszy, zachęcam, by zostali ze mną na dłużej. Nie przedłużając, zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Tragedia znanej włoskiej rodziny.